Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. Jesteśmy na pewno w wróczącym lesie. Mamy zebrać materiał do wróżenia z magicznych słojów. Mamy tego zebrać dziesięć sztuk. Miejmy nadzieję, że tyle się uda zebrać. No w sumie tutaj tych słojów nie widzę za, nie widzę za dużo, ale miejmy nadzieję, że będą jeszcze jakieś. O, tutaj jest po drugiej stronie. Uda się bez walki. Udało się bez walki przejść. No to będzie chyba ostatnia bez walki. Później pójdziemy tam, a lis będzie przeszkadzał. No właśnie. Cyk i po lisie. I po lisie. I tutaj kolejny już mamy, będzie szósty. Szósty, no ale tego liska nie uda się ominąć, niestety. Tutaj mamy kolejny. To będzie ósmy, dziewiąty i dziesiąty. Tylko z tej strony sobie weźmiemy, żebyśmy mieli, no powiedzmy tak średnio na oku lisa. Ale już mamy wszystko do, do tego i wracamy do, do wioski. Tutaj już mamy króciutki, króciutki etap podróży. Jeszcze tylko denerwuje mnie ten, e, ten fistaszek, znacznik wykonanej misji w tym Sercu Oceanu. Może tam pójdziemy i oddamy tą misję. No to jest zaraz na wejściu, więc powinno być bez problemu. Czekajcie, tutaj do, do Spier.
Dobra, ostatniej wody do wróżenia. Gdzie do kotła? W środku, tak? Dobra. Okej, dobra, gdzie? A, no okej, to nie tu. Tutaj. Przynajmniej tak się wydaje, że tutaj, ale mam nadzieję, że to jednak tu. Dobra, tu. I rozpoczynamy wróżenie, tak? Oho. No, to mamy... To mamy problem, co? O, pies nas uratuje. O. Czekajcie, może z tej strony będzie lepiej? Nie, tak samo. Dobra. Czy ja już się mogę ruszać? Mogę się ruszać. Super. Magiczna donica. Dobra, cele zostały wszystkie wyko- spełnione, wykonane, więc wracamy na dół. No, było, było blisko. I tam musimy iść do yy, Bulimina. Cześć, Bulimin. W klifu mówiącego... W... Dobra. Dwie osoby w grupie minimum zalecane, więc to jest misja grupowa, ale myślę, że damy sobie radę, nie? Najwyżej dostaniemy po kościach. Ale trzymajcie kciuki. Na klif. A, to tutaj, dobra, na dole. Czyli Jabber zginął. O, śmierć śmiałka, no trudno. I co? Co się stało?
Bo Celi zabił Jabera. No dobra, no. Pobawimy się. Będziemy pomagać. Oczyszczona krew. Krwawej. Aha, no i dobra. No to lecimy po oczyszczoną krew do smolistych bestii z krwawego, z krwawego stawu. Także do zobaczenia za chwilę. Dobra, i jesteśmy na miejscu. Krwawy staw i pięć fiolek krwawej bestii. Oczywiście krwi. Dobra, i mamy krew i gdzie teraz? No chyba musimy wrócić tam do, do tego. No. Czyli tutaj musimy wrócić do... Właśnie tutaj za tym się schowało, nie? Oczyszczająca krew. Dobra. No to wracamy. Tyle by było z naszej e, przygody tutaj. Także widzimy się za chwilę. I dobra, jesteśmy w wiosce Wiatrogłazy. Tylko ją przejść i będziemy na miejscu. Mam nadzieję, że oni tam dalej stoją. Dobra, stoją, bo tak się zastanawiałem, czy oni tam będą w tym samym miejscu, czy nie. Ale dobra, Ayesha jest. Mamy oczyszczoną krew i Prometo.
Dobra. Użyj ryciny Liot na Prometo. Rycina Liota. I... Czekajcie. Rycina Liota to jest ta. To, to możemy sobie tutaj poprzerzucać, bo to idzie do sprzedaży. A to damy tu. No i żeśmy tylko po to wrócili, żeby z powrotem wrócić tam do mruczącego lasu. Także do zobaczenia znów za chwilę. Jesteśmy w klanie Krwawego Kła, ale nie zatrzymujemy się. Prometo jest naszym, że tak powiem, priorytetem. Dobra, tutaj możemy sobie pozwolić na walkę, żeby nam nic tam nie przeszkodziło. Sobie tylko pozbieramy. Rozpocznij walkę. Dobra. Z pająkami sobie damy radę. Wszystkie trzy? Wszystkie trzy. Dobra, za jednym zamachem. Dobra, tego też ciachniemy. O, a na to to mamy użyć tego. I co, coś więcej będzie? Nie, zakończ rozmowę, dziękuję, do widzenia, tak? No i dobra. I ruszamy w drogę powrotną. Cyk, tutaj lądujemy. No nie będę przez całą drogę wam towarzyszył. W sumie na odwrót. To wy przez całą drogę nie będziecie mi towarzyszyć. Ja po prostu tutaj zrobię cięcie i widzimy się na miejscu. Także do zobaczenia. No, dotarliśmy prawie na miejsce. Czy jeszcze coś po coś nas... Gdzie oni są?
Do Mędrca Bocellego, dobra. No i zmieniają tutaj wszystko. Tutaj jest ten Bocelli. Kłopoty wioski. Yy, płytowy chyba będzie najdroższy. Yy, przenoszący kazała na ciebie, na ciebie czekać. Dobra. Mamy ten kamyk? Dobra. Yy, mówisz kamień przenoszący, tak? No i nas przenosi. Super, to dobrze, nie musimy już lecieć. Dobra, mieliśmy tutaj retrospekcję z tego, jak się Diana z Androthem pokłóciła. Dobra, i jesteśmy. Weźmy, przed chwilą było tak, jakbym chodziła imiona Diana i Androt. Powiedzmy, że Prometeo jest otoczona barierą. Dobra. I mamy miejsce tutaj jeszcze zaliczone. I dobra, i otrzymaj rycina znowu. Yy, oczyszczająca butelka i rycina jest. Czekajcie, najpierw tak użyj ryciny. Najpierw rycina, zdobyć rdzeń mroku Inmakat i pole Inmakat płynem oczyszczającym. Dobra. Wiemy, gdzie jest Inmakat, tylko nie wiemy, gdzie my jesteśmy. A my jesteśmy... O, żeż ty, na samym końcu. Dobra.
To dopiero za krwawym stawem. Nie można było to wcześniej tutaj przyjść, tylko mnie tak targać. Nie wiadomo po co. Dobra, idziemy. Wiemy gdzie, gdzie ten, gdzie Inmakat jest przynajmniej. No ale też kawałek drogi, więc do zobaczenia na miejscu. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Mam tylko nadzieję, że przejdziemy tędy, przejdziemy. Bo ono jest tutaj na, na końcu. Dobra. I teraz tak, użyj ryciny. Podejdź bliżej. To niech ona podejdzie do mnie. Mamy i polać, i polać Inmakat. Jak to nie może być użyty w walce. Dobra, no to spadamy. I jeszcze raz będziemy musieli do niej podejść. Ona nas goni? Nie, opuść walkę już, dobra. No to wracamy teraz. Eee, no musimy ją polać, tak? Kurczę, jak ja to poprzednio robiłem. Nie pamiętam. To było już tyle lat temu. Nie wiem, czy jej wtedy nie zabiłem i wtedy nie polałem. Ale dobra, idziemy jeszcze raz. Najwyżej tak zrobimy. Ciachniemy jej, że tak powiem, życie w zarodku i polejemy płynem, no. Jakoś sobie, trzeba sobie radzić w życiu, nie? Dobra. I tyle. I możemy spadać. I wracamy do, do tej jaskini. Tylko żeby nas tutaj te ostropyski nie, nie podjadały, to by było dobrze. No to co? Do zobaczenia na miejscu, nie? I dobra, jesteśmy już w krwawym stawie. Jeszcze tylko wejść do jaskini. To jest tutaj. Po schodkach. Tylko żeby mnie jeszcze tutaj ten potwór nie atakował, to by było dobrze.
Będzie koniec walki. Opuść walkę, dobra. I masz Aesha. Tylko nie wiem, kim ty jesteś. Narfas, tak? Ta podła kobieta. Działa w imieniu bogini. A ja myślę, że to jest co, coś, coś tutaj mi nie gra. A myślę, że wam też. Bo Ayesha to pewnie jest Tiana, a Narfas jest yy, to dobra, ale to jest... To się później wszystko okaże. E, spotkaj się z Welde. Dobra. Misja przynęta. Dobra. No to idziemy tutaj. Tutaj tędy. Mogłem użyć konia. Ale dobra. To daleko, daleko to to nie jest. Mam tylko nadzieję, że będzie się bez rękoczynów. Aczkolwiek no tutaj miałbym... No nie. Miało być bez. No nic, no trudno. Dało radę? Dało radę, dobra. Jesteśmy w L D. Dobra. Jak mam wywabić Narfas? Eee, co mam teraz zrobić? Ale to ty masz. Dobra. Bo tak będziemy stać i nie wiadomo co robić. No to chyba ja mam wywabić Narfas. Niby jest namów Weldiego do wywabienia Narfas. Dobra. Yy.
Dobra, weźmy to. Dobra, niby się, niby się udało. Przynęta. Zobaczymy, czy, czy na pewno. Czekajcie, wezmę sobie konia, podjadę, będzie szybciej. Po coś skąd tutaj miksturka wzięta jest, nie? Dobra, będę się tutaj schował. Przynęta, dobra, proszę bardzo. No nie wiem, kiedy wyjdzie, co to ja jestem. Doczekaj, aż ona wyjdzie. Ciągle jej nie widać. Narfas, a ten drugi jakiś Johnny Pelia. I dobra, idzie. Tam wracamy, tak? Dobra. No to cyk. Konik i jedziemy. Władania mutacją, tak? I, no i płytowa, nie? Nie będziemy się tak... Ochrona Ajeszy, tak? Pomów za Jeszą. Dobra, nie ma sprawy.
Dobra, ukończono. Jeszcze raz pomówić za Jeszą. Dobra, za... czy mnie oszukała? Pewnie tak. Bo to pewnie jest Tiana. No, zalecona ilość osób lub cztery osoby. Kryzys żywiołu wody. Ale to już zrobimy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Jak tak, to łapka w górę, subik. Strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!